W ostatnich latach na ekranach naszych kin pojawiły się przynajmniej dwa filmy, w których mowa o pojeździe jednośladowym, mechanicznym, z silnikiem spalinowym, bez nadwozia, przeznaczonym dla maksimum dwóch osób, czyli o motocyklu. Dzienniki motocyklowe to jeden z nich. Ciekawszy jednak wydaje się film, w którym główną rolę gra niezastąpiony Anthony Hopkins. Prawdziwa historia Rogera Donaldsona z 2005 roku opowiada o człowieku, 70-letnim Nowozelandczyku Burto Munro, który spełnia swoje marzenie i startuje w wyścigach Bonneville Salt Flats. Tamto na motorze swojej konstrukcji w roku 1967 pobija rekord prędkości dla pojazdu o takiej pojemności silnika. Jego Indian pędzi z szybkością 30 km na godzinę. I pomyśleć, że pierwsze tego typu maszyny, dzieci, roweru i samochodu, a raczej samochodowego silnika spalinowego osiągały 35 km na godzinę. A przecież zaledwie 82 lata wcześniej skonstruowano pierwszy jednoślad z takim napędem. Kiedy powstał pierwszy motor? Jakieś 50 lat po pierwszym rowerze i rok przed zbudowaniem pierwszego praktycznego samochodu. I tak jak w historii, tak i dziś znajduje się pomiędzy rowerem a samochodem. Wielu jest ludzi, których miłość do motoru pochłonęła całkowicie i bez tego charakterystycznego burczenia, kasku na głowie oraz wiatru owiewającego głowę, tak jak bohater prawdziwej historii żyć nie potrafią. Pierwszy wózek do jeżdżenia z okrakiem jak na koniu, napędzany silnikiem na ropę naftową, skonstruował Gottlieb Daimler. Był rok 1885, a autor samochodów od prostego motoru zaczynał. Było to urządzenie bez jakiejkolwiek amortyzacji, ale za to dla bezpieczeństwa z dodatkowymi, jak u dziecięcych rowerków, bocznymi kółkami. Wjechało na drogę jako sposób na testowanie silnika spalinowego, którego Daimler potrzebował do samochodu, a kierowane było przez syna konstruktora. Motocykl okazał się na tyle dobrym sposobem przemieszczania się, że to, co było tylko małym wstępem do historii samochodu, potoczyło się dalej, osobną i budzącą nie mniejsze zainteresowanie drogą.
Oczywiście unowocześniało motor wielu, sama nazwa używana i dziś pojawiła się dopiero 10 lat po pierwszym motocyklu. Ale jak to często bywa, niedaleko pada jabłko od jabłoni i motor motorowi podobny. Konstruktorzy Heinrich Hildebrand i Aloes Wolfmüller nazwali swój pojazd Motorrad, czyli koło motorowe, co Anglicy przetłumaczyli na motorcycle. Stąd do naszego motocykla niedaleko. Dawniej z motorów słynęli Czesi, dziś co kraj to inna nazwa w nim marka. Inna znana w nim marka. W Polsce królowały SHL-ki z dawnej Suchodniowskiej Fabryki Odlewów i Huty Ludwików oraz WSK z Wytwórni Sprzętu Komunikacyjnego. I choć motorów jest wiele, a jak śpiewał wokalista grupy Dżem,
Harley mój, to jest to, kocham go.
jednak jazda motorem to przyjemność nielicznych. Wielu bowiem woli ciszę i komfort samochodu. Poza tym na motorze zdecydowanie łatwiej o wypadek. Wszak nie chroni nas tu żadna obudowa. Z tego też powodu kochający szybkie motory, a dokładniej skutery, nazywani są w lekarskich sferach dawcami nerek, gdyż z wypadku na motorze przy ogromnej prędkości zazwyczaj się nie wychodzi. A że sport ten kusi ludzi młodych, to i chętnie medycyna obdarowuje innych ich narządami. Hondy, Jawy, MSZ-ki, Harley'e w zestawie ze skórzanymi ciuchami, kaskiem i goglami, choć coraz rzadsze na naszych ulicach, mają w sobie to coś, o czym marzy każdy chłopiec. A co? O to najlepiej samych zainteresowanych motocyklami zapytać.